Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz.
Ja robię filmik, wiesz, krótki.
Amazonka, wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość, rok, 2 lata.
Kręcę wam krótki filmik.
To powiedziałbym: gdzie ta keja, przy niej ten jacht?
Z rejsu.
Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht?
Tak w tą stronę to on sam płynie.
Gdzie ta koja wymarzona w snach?
No w drugą trzeba trochę się naszarpać.
W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest?
Czy odwrotnie już? Pamiętam, zaraz zobaczymy. Chyba w tą stronę trzeba troszkę popracować, a z powrotem jest lepiej.
Gdzie to jest? Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry nóż. Stare dżinsy wystrzępione, impregnuje kurz, w kompasie igła zardzewiała.
No pomachajcie do obiektywu. <laughs> Hej! Do zobaczenia za godzinę!
Lecz kierunek znam, biorę wór na plecy i przed siebie gnam.
Po tej stronie rzeki.
Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?
Trzeba troszkę z nim podjechać tutaj, żeby sobie popatrzył. I płyniemy, kochani, płyniemy! Czujecie to?
Przeszły lata zapyziałe rzęsą.
Zobaczyła Kraków, lecz jego nie minie.
Poczekaj, no już próbujesz.
Zobaczyła Kraków, wnet go pokochała, wnet go pokochała. I dowód miłości wstęgło pasała, i dowód miłości wstęgło pasała.
Zarósł staw, a na przystani czółno stało. Kolorowy paw, zaokrągliły się marzenia.
Więc kiwa palcem w bucie.
Wyjałowiał step, lecz dalej marzy o załodze. Ten samotny łeb, gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs. Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?
A my zaraz za nimi.
Gdzie ta keja, przy niej ten wiatr? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs. Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?
Tak jak kaczki, słuchajcie, płyńcie. Tak jak kaczki.
Do przodu, do przodu, o tak, do przodu, do przodu. Bardzo dobrze. Jakbyście 100 lat pływali. Jak
Po nas.